Jest wygrana, pograły sobie rezerwowe. Zadowolony jesteś z tego meczu?
Znaczy, myślę, że popełniliśmy dużo błędów, bo nie graliśmy dobrze w obronie, przynajmniej przy zastawieniu piłki na własnej tablicy i dużo akcji ponawiał przeciwnik i myślę, że te akcje takie w końcówce, które miały miejsce i Kopeć grała 1 na 1 praktycznie przez całe boisko, nie potrafiliśmy jej zatrzymać. To też na tym trzeba pracować, bo takie sytuacje, jeżeli chcemy coś w tej lidze osiągnąć, a myślę o wejściu do pierwszej szóstki, to musimy zdecydowanie mocniej w obronie, nie pozwalać na taką grę, ale myślę, że
Co mocniej w obronie. W ataku coś tam się dobrego podziało.
trafialiśmy, no chyba żeśmy mieli dzisiaj niezły procent, bo nawet nie zwracałem uwagi na to, na 63 i 33 to jest mecz wygrany praktycznie z tym procentem, który żeśmy mieli dzisiaj. Myślę, że gdybyśmy grali normalnie mecz, to w pełnym składzie z Wisłą Wyszkowską cały czas, to może to inaczej wyglądało i wynik byłby na pewno jeszcze wyższy, ale ja, tak jak mówiłem, ważniejszy jest dla nas mecz w sobotę w Krakowie. Jeżeli zagramy na takiej skuteczności, to powinniśmy wygrać. Jeżeli będzie mniejsza skuteczność, to będziemy na pewno walczyć o to, żeby zrobić, myślę, że sporą sensację, sporą sensacją będzie zwycięstwo nasze w Krakowie.
Trzeba mocniej bronić. Panie trenerze, początek taki obiecujący, pierwsza połowa nie najgorsza, ale nie postraszyliście za mocno AZS-u.
Ja myślę, że troszeczkę dziewczyny przyjechały za bardzo, za bardzo rozluźnione, za mało chyba serca zostawiły na boisku. Początek dobry, myślały, że jakoś łatwiej, łatwiej to pójdzie. No niestety, jeżeli się zaczyna grać w końcówce czwartej kwarty, to wynik nie może być inny jak tylko porażka. No nie starczyło, myślę, czasu, żeby bardziej wyrównany mecz stworzyć. Trzecia kwarta, początek przegrany bodajże chyba po minus 10 punktów i to już ustawiło, myślę, ten mecz do końca.
Podróż miała jakieś znaczenie? Daleko jest z Piaseczna do Rzeszowa?
No ja myślę, że podróż jakaś męcząca nie była, bo wyjechaliśmy dosyć o takiej normalnej porze, że tak powiem, no ale jednak te 6 godzin w podróży to nie jest tak łatwo wyjść i grać 40 minut na pełnych obrotach.